Lisie naprawianie. Zaczynamy! No hej, chyba nie ma co czekać więcej. Sprzęt jest naprawdę w niezłym stanie, jest tylko brudny. Zobaczcie na przyciski. Widać pewnie. Dużo wyjmowana była płyta i dużo było przewijane do przodu. Dziwne, że ktoś nie używał play. Ktoś sprawdzał, ile jest ścieżek na płycie. Bzdura, ale dobra, zobaczcie. Crown Japan, made in Poland. Tu nawet się nie pochwalili, że jest to system Philipsa. Naprawdę w bardzo ciekawym stanie. Zobaczcie też na same śruby. I są bardzo styrane. Gdzieś coś mi powoli trochę intuicja mówi, że on może nie był rozbierany. Model CD040. 220 V niestety, ale na szczęście mamy polską wlepkę. Być może on przyjechał z powrotem z zagranicy do nas i dlatego została taka naklejka. Nie wiem, nie przejął się tam. Nie polskie napisy, laserowy produkt. Nie widziałem wcześniej naklejki z mocą lasera. No i mamy dość odległy numer seryjny. Nie wiem, czy 90 to nie jest rok. Więc też już trochę nakręcone ma. CD0421. No i co? Nie będę go podłączał. Najpierw go rozbiorę i zobaczymy. Może jest jakiś zabawny, prosty problem. Pani nie okłamywała z wysyłką, więc pewnie nie okłamuje z tym, że pokazuje się error po włączeniu prądu i włożeniu płyty. Co pierwsze założyłem, data 90.10 na naszym transformatorze się zgadza. To nie wiem, wcześniej tego nie widziałem, nie wiem, co to jest, więc panowie, wypowiedzmy się. Też to widać, że jest eksportowa wersja, bo tu mamy inny akcent w postaci nietypowego wyłącznika, który działa na identycznej zasadzie. I teraz co? Zaglądamy.
Patrzcie, jaki syf. Jak to miałoby czytać niby? Zaraz go wyczyścimy miksem alkoholu z wodą, żeby nie był za mocny. Później następnie sprawdzimy stan tej gumki, bo ona potrafiła odkształcić się na tyle, że ta kieszeń nie działała. I co? Trzymajcie kciuki. Niewiele, ale zawsze coś. No dobra, laser jest wyczyszczony. Tylko pokażę Wam, że nie miał lekko. Ten mechanizm będzie jeszcze do rozebrania. Na razie zobaczmy, że tak, reaguje elektrycznie. Co? Albo gumkę ktoś zmieniał, albo w tym syfie nie dałoby rady według mnie działać dobrze. Słychać soczewkę, która próbuje ogniskować. I play. O jest. Dobra, wypalony segment w wyświetlaczu. Ale słyszycie to? Ogólnie to dużo musiał pracować, bo jest dużo wypalonych segmentów w wyświetlaczu. Co tak piszczy? Tak jakby laser resztką sił próbował coś ze sobą zrobić. Zaraz podłączymy tylko dźwięk, czy na pewno to gra.
Żyjesz w prawdziwym świecie w ogóle jeszcze?
Ostatnia ścieżka to była. Fuh. Chyba pasowałoby go rozebrać, wyczyścić. Tylko teraz tak. Co tak hałasuje? Oprócz mojego fotela. Czy to silnik spindle? Chyba nie, bo jak zmieniamy piosenki, to to ustaje na chwilę. No i się też za silnikiem jeszcze przemawia to, że z tym jak im dalej jest płyta, płyta zwalnia, tak? Tym laser, znaczy laser, odgłos jest tak jakby mniejszy, czyli też to może być związane z obrotami. Ogólnie mam całego Philipsa na części, ale tutaj definitywnie jest to do uratowania. Niestety ten pył, który tutaj widzicie, mógł też dostać się pod soczewkę i tam może powodować po prostu straszny problem z odczytem.
I taki hałas, tak. Nie wiem, jak to fizycznie nazwać, żebyście skumali, o co chodzi, ale ci, co wiedzą, to najlepiej niech napiszą w komentarzu. I czy sens jest tego Philipsa, ten laser jakoś tam rozbierać, żeby się do niego dostać, żeby go wyczyścić. Ja spróbuję kompresorem, bo co mam do stracenia. <laughs> I tyle, słuchajcie. Nie zanudzam, biorę się za składanie narew a odbiornika, wcześniej go umyję, a Wam życzę miłego dnia i samych fajnych płyt. Dobranoc. Nazwijcie mnie wariatem, ale słyszycie tą obłędną ciszę? Dmuchnąłem 8 barów w laser. Później przetarłem górę. I jest tak jakby kozacko. Uff. Więc podwójne ryzyko, podwójna gra. Raz, że zapłaciłem komuś 70 ziko za nie wiadomo co. Dwa, że mogłem wyrwać soczewkę. Niby umiem już kleić, ale drugi raz taki fart się nie powtarza. Więc mega jestem szczęśliwy z tego zakupu. To jest bardzo dobry odtwarzacz w pięknym stylu. Więc jeszcze sobie go w wolnej chwili wyczyścimy. Ale już na pewno będę mógł usnąć spokojnie. Czy tam spać spokojnie. Nie jest późno, wybaczcie mi. <laughs> Żegnajcie, przyjaciele.
It's a good show.